Chodź, pokażę Ci top cztery największych zestawów Star Wars. A że za chwilę czwartego maja, więc Międzynarodowy Dzień Star Warsów, to może warto się w coś zaopatrzyć. Zacznijmy od zeszłorocznego niszczyciela, który ma raptem pięć tysięcy trzysta elementów. Taka tam drobnica. A jeżeli ktoś jest fanem Mandalorianina lub Grogu, to mam tutaj numer trzy, czyli Brzeszczot. sześć tysięcy sto elementów. Na miejscu drugim przeze mnie nazywany pieszczotliwie pieseczkiem mamy oczywiście A T A T dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i tutaj mamy sześć tysięcy siedemset elementów. I mi osobiście nie chciało się go budować, jeżeli pamiętacie, to Jojo pomagał mi w budowaniu tego zestawu. No i zapewne nikogo nie zdziwię numerem pierwszym, czyli marzenie fana małego i dużego Star Warsów, Sokół Millennium. Przeszło siedem i pół tysiąca elementów. Więc jeżeli macie wolne czternaście tysięcy, to możecie sobie zakupić te cztery zestawy. Ale dużo taniej wyjdzie Was bilet na Pyrkon czternastego szesnastego czerwca. Będzie tam strefa Star Warsów i mam nadzieję, że te zestawy się tam pojawią. Będę tam również ja, więc mam nadzieję, że się zobaczymy. Do zobaczenia!